Hej Anon, wiesz jak to jest, kiedy chcesz napisać scenariusz do swojego filmu, ale nie możesz? Czemu się pytasz? No bo jak chcesz napisać scenariusz o czymś, co nie istnieje w normalnym świecie? Nie istnieje w normalnym świecie. Rusznikarz, o co ci chodzi? Bowiem omawiane dziś żelastwo jest typowym przedstawicielem typowej ruskiej wiksy, gdzie wszystko, co ty uważałeś za normalne bądź sensowne, nie istnieje. I czujesz się jak pacjent szpitala w Choroszczy. Bo nie żartuję, znalazłem tylko jeden film, który przedstawia, jak ten rewolwer działa. I to nawet nie jest do końca ten model, no ale od początku. R S H dwanaście albo R S H dwanaście zaczął powstawać mniej więcej w latach dwa tysiące dziesiątym w K B P Instrument Design Bureau. Rosyjskie służby, te mniej lub bardziej specjalne, chciały, uwaga, uwaga, rewolwer, który da się wytłumić, który strzela nabojem dwanaście przecinek siedem na pięćdziesiąt pięć, tym samym co Szak dwanaście. To brzmi jak coś, na co tylko Rusek mógłby wpaść. Więc zrobili to i to im tak dobrze wyszło, że nie da się go nigdzie indziej znaleźć poza grami oraz paroma zdjęciami i jednym filmem, a o jego braciszku nie wspominając, ale o nim później. Ogólnie jest grubo, my tutaj polujemy dosłownie na wielką stopę. I tak samo jak przy owych zdjęciach wielkiej stopy, żeby się czegokolwiek domyśleć, potrzebny jest kra. To teraz przeanalizujmy te zdjęcia w poszukiwaniu poszlak i zlepimy ta historia w całość. Tak, zabieram cię na wycieczkę rodem z Dory Podróżniczki i nie możesz nic z tym zrobić. Pierwsze zdjęcie to R S K dwanaście w postaci, jaką znamy wszyscy, głównie z Paydaya oraz naszego ukochanego, cudownego Tarkowa. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, żeby rzucić Tarkowa.
To jest psychiatryk z otwartymi drzwiami, możesz zawsze wyjść.
A jeśli masz problemy, zadzwoń pod ten numer. Drugie zdjęcie. Mężczyzna trzyma w łapie coś, co wygląda podobnie do R S K dwanaście, ale nim nie jest. Zauważcie te wcięcia na cylindrze. W oryginale ich nie było. I patrząc po jakości, to jest dwa tysiące dziesiąty rok, albo fotograf był naprawdę biedny. Ale jeśli faktycznie to zdjęcie jest z tamtych lat, to to może być, uwaga, uwaga, Schizo Rambling R S H dziewięć. Mały braciszek R S K dwanaście strzelający dziewięć na trzydzieści dziewięć, czyli tą samą amunicją co V S S Vintorez slash A S Val. I poza tym zdjęciem, oczywiście jeżeli to jest faktycznie R S H dziewięć, to nie ma go nigdzie indziej. Tak, jesteśmy w takim łajnie. Witaj w ruskim limbo. Kolejne zdjęcie, jest ono z dwa tysiące osiemnastego i tu już troszeczkę się pozmieniało. Po pierwsze, lufa jest krótsza i z frontu ma zamontowany kompensator. Dodatkowo ma założony jakiś chwyt z temu i wszędzie powstawiane szyny Picatinny. Wow. Powiedzcie tym gościom z K B P, że spóźnili się z jakieś dobre dwadzieścia lat. I poza tym cylinder wygląda inaczej niż w oryginale. Następne zdjęcie nie ma daty, ale jest chyba z tego samego roku co poprzednie Patrząc na to, że zaraz obok znajduje się wcześniej omawiany obiekt, wracając widać tłumik, który jest łudząco podobny do tego z Szaka dwanaście oraz domontowali kolbę, która wygląda jak pręt z dyskiem twardym przylepionym na Poxipol. Przypominam, to strzela tym nabojem. Użytkowanie tej broni to musi być czysta przyjemność. I ostatnie, chyba najbardziej treściwe źródełko, film od Lazarev Tactical, na którym nasz poręczny rewolwer zmienił się w karabin. Widać też na nim oba warianty, R S H dwanaście i R S H dziewięć. Zaczynając od kolby, wygląda jak
Hej, Iwan, widziałeś ta kolba od S S R M K dwadzieścia? Przerysuj ją i przymocuj do naszego rewolwera.
Przednie łoże chce udawać A R piętnaście i znowu inny kompensator. Mały detal, ale zauważcie, że R S H dwanaście ma chwyt pokątny od Magpula, jak i też za celownik robi jakiś ruski aimpoint. I myślicie, że przesadzam z tym porównaniem do A R-ki. Chłop robi dosłownie cyklampa na nim, jakby to było serio A R piętnaście. Choć nazwałem na filmie widoczne urządzenia R S H dwanaście i R S H dziewięć, to w rzeczywistości nimi nie są. Na ruskim blogu o nazwie Modern Firearms pisze, że to są M T S pięćset sześćdziesiąt dziewięć oraz M T S pięćset siedemdziesiąt. M T S sugeruje, że to jest wersja dla cywila. Więc mamy tak naprawdę cztery zdjęcia, nazwijmy to wojskowej wersji, i film oraz trzy zdjęcia cywilnego odpowiednika. I co można z nich poskładać? Well, najpierw był ten model, potem z jakiegoś dziwnego powodu zrobili to, i poza tym cichosza dla wojskowej wersji, i nagle pojawia się cywilna wersja. Może to dlatego, że ten design nie ma prawa bytu.
The sour diesel was laced and I'm trapped in a night terror! I'm what you could have been! Stay away from me, demon!
Zacznijmy od faktu, że ma on być wytłumiony, bo to bardzo interesujący temat. Dla tych, co nie panimają w szeroko pojętym klamkoautyzmie, rewolweru nie da się wytłumić, a przynajmniej nie jest to takie łatwe. Widzisz, w rewolwerach gazy wylotowe uciekają też i z boku cylindra, w tym miejscu. Dlatego nigdy tam nie przykładajcie palców przy strzelaniu, błagam. I żeby w ogóle wytłumienie miało sens, to trzeba to jakoś zacieśnić. I fun fact, robił tak rewolwer Naganta. Ta, Ruscy to wykminili jeszcze w dziewiętnastym wieku. Znaczy nie oni... Chwila! To materiał na inny film. Film, który ty, parszywy lurkerze, możesz przegapić, więc kliknij w ten oto guziczek, a i podbij ten film. Nie do końca kumam, o co chodzi z tą funkcją, ale ponoć pomaga. Amerykańskim odpowiednikiem R S H dwanaście byłby Smith and Wesson Model pięćset, albo jak ja go uwielbiam nazywać, Z W Z. I może się wydawać, że Ruscy go zrobili właśnie pod to, by pokazać, że ha, my też potrafimy. Wiecie, przedłużanie sobie feud. I jak coś, to tak od zawsze wyglądało. Od zawsze, bo za Sowieta było to samo. Wracając, widzę tutaj jeden krytyczny błąd. Widzicie, przy robieniu modelu pięćset najpierw stworzono nabój, potem rewolwer, ale ten nabój był stricte robiony pod ten rewolwer. I Ruscy obrali podobną drogę, tylko że ten nabój był robiony pod pełnowymiarowy karabin. Widzisz może już problem, widzu? To jest jakbyś zbudował silnik, nie wiem, na przykład do ciężarówki czy innego ciągnika, po czym przychodzi twój szef i mówi: dobrze, teraz wsadź to do Matiza. To by tłumaczyło tyle redesignów oraz model dla cywila, który jest dosłownie karabinem. Ale na to bardziej ma chyba wpływ prawo do posiadania broni w Rosji, czy też po prostu rynek. Uwierzcie bądź nie, ale nie znam się na ruskich prawach. Choć i tak przynajmniej ten cywilny ma trochę więcej sensu niż oryginał, ponieważ samym mechanizmem odrzutu, jaki widać na filmie, nie stłumisz takiej mocy. Nie ma na to najmniejszych szans. Zresztą w tego typu urządzeniach, czyli bardzo, bardzo wielki rewolwer, ważna jest masa. Wiecie, druga zasada dynamiki Newtona. Jak coś jest ciężkie, to ciężej to przesunąć. Przykład, twoja matka.
Więc dlaczego to skrócili? Nawet zrobili go tak, żeby strzelał z dolnego cylindra, wiecie, jak na przykład Chia Paraino albo Meteba. Ale te rewolwery przynajmniej miały sens. Tutaj przez to, że lufa jest krótka, to A. Oślepniesz, B. Ogłuchniesz, jak nie masz żadnego Ear Pro i ostatnie, twój nadgarstek. Ruska myśl techniczna, drodzy państwo. Przynajmniej ten kompensator ma skierowane porty do góry. Wiecie, przynajmniej se ręki nie odparzycie. Well, jest na to góra prostych odpowiedzi, zaczynając od łatwości w modelingu. Pierwsza wersja jest kanciasta, łatwiej to wymodelować niżeli późniejsze egzemplarze, zwłaszcza przy ogólnym braku jakiegokolwiek materiału bazowego. Swoją drogą to ten sam powód, dlaczego w pierwszym M G S-ie amerykańscy żołnierze mają famasy. Moc obliczeniowa pierwszego PlayStation oscylowała gdzieś pomiędzy Europaletą a kalkulatorem z Biedronki, więc musieli kombinować. A po drugie, pierwsza wersja wygląda po prostu fajniej. Wiecie, ma swego rodzaju aurę, a to wygląda jak czud. Jaki też come on, jesteśmy w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku. Myślisz, że marnie opłacanemu designerowi by się chciało to modelować? Zwłaszcza, że zostanie prawdopodobnie zastąpiony przez A I. Pięknych czasów dożyliśmy, nieprawdaż? Mam teorię. Myślę, że każdy z tych modeli prędzej czy później trafił do wojska i był testowany. Czy został zaadoptowany? Nie mam na to jasnego potwierdzenia. Ale jeśli tak, to prawdopodobnie skończył jak większość magicznych ruskich prototypów.
Ja, ja, ciekawa masz ta broń. No, weźmiemy to do wojska. E, czekaj, ty chcesz, żeby to produkować masowo. <laughs> Co ty myślisz, że fabryki rosną na drzewach? Nara.
Taki los spotkał naprawdę wiele, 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 wiele broni ruskich, o których też kiedyś zrobię filmy, więc nie zdradzę dokładnie jakich. Ja to zjawisko nazywam ruskim limbo. Już tłumaczę. Powstaje jakaś broń, powiedzmy, dla założeń jakiejś tam komisji. Komisja akceptuje i ta broń trafia do wojska. Najczęściej do sił specjalnych. Potem jest on eksploatowany, jednakże dosyć krótko oraz w małych ilościach, bo again, to jest bardziej chałupnicza produkcja. Z jakieś dziesięć piętnaście egzemplarzy max. Co za tym idzie, nie ma do tego części. Plus, jako operator sił specjalnych na pewno byś chciał pójść z niesprawdzoną konstrukcją w bój, niżeli z czymś sprawdzonym, you know, czymś, na czym możesz polegać. I tak te nieliczne egzemplarze się zużywają, psują się i nie ma możliwości ich naprawy, bo again nie ma części, albo po prostu rdzewieją w skrzynkach. Po czym zarząd zauważa jakiś nowy, fajny, ciekawy trend bądź konstrukcję za żelazną kurtyną i powstaje nowy konkurs. Kółko się zamyka. Dobra, kończę ten materiał, gdyż po historii przeglądarki można wywnioskować, że jestem ruskim szpiegiem. Więc dziękuję wam wszystkim, a zwłaszcza moim wspierającym. I teraz pytanie, dlaczego brzmi inaczej? Bo kupiłem nowy mikrofon, Sylwestra. I mo jak na alko zakup to i tak jest znacznie lepszy niż poprzednik, ale to w sumie był Razer, więc chyba o to nie było trudno. W każdym razie dogrywam ten fragment, ponieważ chciałem poinformować, że streamy są zawieszone. Dla studenta rozpoczął się tak zwany stan wojenny, tudzież dżihad, albo jak to normalnie się nazywa, sesja. Trzeba to zaliczyć. Biliony muszą zdawać sesję. Jak coś poinformuję. I to w sumie wszystko tak naprawdę. Dziękuję, trzymajcie się i cześć!
Высота, высота опасная. Предельный угол атаки.
Do not redeem! Do not redeem the card! Do not redeem the card!